Czy ty też cierpisz na bóle i sztywność stawów, chorobę zwyrodnieniową lub artretyzm? Czy ostre dolegliwości zakłócają twoje życie? Zmień to. Przedstawiamy jedyny, oryginalny Helix Original z proteinami ze śluzu ślimaka. Jak działa? Zostań z nami i przekonaj się sam.
Helix Original to 100% naturalny suplement diety o korzystnym wpływie na stawy. Potwierdzają to badania międzynarodowej grupy laboratoriów Eurofins. Zobacz, ponad 80% osób stwierdza, że Helix Original działa. Sprawia, że czują się lepiej, że ich stawy stały się bardziej elastyczne i mniej bolesne. Co więcej, ponad 70% osób odzyskało mobilność i nie odczuwa już dyskomfortu w stawach. Uczestnicy badania polecają Helix Original za wygodę, skuteczność, łatwość użycia oraz naturalne działanie bez skutków ubocznych.
Czyli tyle osób potwierdziło dobre działanie tego preparatu.
Tak, tyle osób potwierdziło. I co sprawia, że to w ogóle jest wyjątkowy produkt? Co sprawia, że ten suplement diety różni się od innych suplementów diety? To przede wszystkim unikalna kombinacja aktywnych składników. Szukałam czegoś podobnego na polskim rynku i nie mogłam znaleźć. W każdej takiej kapsułce, którą wystarczy przyjmować raz dziennie, znajdują się proteiny ze śluzu ślimaka, ekstrakt z kurkumy i kadzidłowca. Helix Original to skoncentrowana formuła, która sprawia, że alantoina przylega do stawów, pomagając w ich prawidłowym funkcjonowaniu. Chrząstka staje się nawodniona, a stawy odzyskują elastyczność i mobilność.
Czyli jest to w 100% naturalne składniki i co jest bardzo ważne, bez skutków ubocznych.
Bez żadnych skutków ubocznych. I rzeczywiście tutaj skala problemu, jeśli chodzi o sztywność stawów, jeśli chodzi o artretyzm, jest naprawdę ogromna. Powszechna otyłość, a także praca obciążająca stawy są głównymi czynnikami, które sprzyjają chorobie zwyrodnieniowej stawów. Dolegliwości bólowe, początkowo niewielkie, stopniowo narastają i przeszkadzają w czasie snu i wykonywaniu codziennych czynności. Powstałych zmian nie można już cofnąć. Można natomiast złagodzić objawy choroby i tutaj z pomocą przychodzi Helix Original z proteinami ze śluzu ślimaka. Jeśli cierpisz na sztywność i obrzęk stawów, ograniczoną ruchomość stawów, a zmiany pogody nasilają Twoje dolegliwości, to rozwiązanie jest dla Ciebie.
Czyli Helix Original poprawia kondycję stawów, pomaga w artretyzmie, w chorobie stawów.
Tak. Tak, tak. Pomaga na wszystkie choroby związane właśnie ze sztywnością stawów czy z bólem stawów. Artretyzm, czyli zapalenie stawów, to silny ból stawów, który atakuje nagle i głównie wcześnie rano lub w nocy. Objawia się zaczerwienieniem, obrzękiem, bolesną, napiętą i błyszczącą skórą w okolicy stawów. Może powodować również problemy z poruszaniem się. Często towarzyszy innym chorobom, takim jak cukrzyca, nadciśnienie tętnicze czy niewydolność nerek. Artretyzm to choroba przewlekła i nieuleczalna. Dlatego najważniejsze jest zapobieganie jej nasileniu i występowaniu objawów. Wizyty u lekarza i odpowiednią dietę wspomoże Helix Original z proteinami ze śluzu ślimaka, który łagodzi dyskomfort stawów.
Do tego jeszcze kurkuma i kadzidłowiec. A śluz ślimaka, jak są stawy,
Tak, tak. To śluz ślimaka otacza jakby te stawy, otacza tę chrząstkę, sprawia, że ona jest nawodniona. Dzięki temu stawy mogą ponownie wrócić do prawidłowej ruchomości i elastyczności. Skoncentrowana alantoina pozyskiwana ze śluzu ślimaka działa przeciwbólowo. Pomaga w gojeniu i stymulacji komórek, przywracając stawom elastyczność, giętkość i ruchomość. Kurkuma za to ma właściwości przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Łagodzi dolegliwości przy zapaleniu kości i stawów, jak i reumatoidalnym zapaleniu stawów. Działanie alantoiny i kurkumy wspiera kadzidłowiec. Jego pozytywny wpływ odczują nie tylko osoby starsze, u których z biegiem lat w naturalny sposób osłabia się wytrzymałość chrząstki, ale również osoby młode, które borykają się z zapaleniem stawów lub obserwują u siebie obniżoną wytrzymałość kości.
czyli jest to preparat w 100% naturalny, bez skutków ubocznych, wystarczy jedna tabletka dziennie.
Tak. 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 Jedna tabletka dziennie wystarczy, aby odczuć tę różnicę, czyli jedno opakowanie to miesięczna kuracja wzmacniająca stawy.
Nie pozwól, aby ból cię ograniczał. Zamów jedyny, oryginalny Helix Original. To skuteczny, naturalny środek z proteinami ze śluzu ślimaka, ekstraktami z kurkumy i kadzidłowca.